Poranny gość Radia Zachód.
Daniel Rutkowski, dzień dobry, a w naszym studio Arkadiusz Kaniak, rzecznik Lubuskiej Straży Pożarnej. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy oczywiście o wszystkich kwestiach związanych z zimą. Tutaj Straż Pożarna łączy kilka tematów, bo i ferie się zbliżają i pożary mamy ostatnio. Jest to taki okres, gdzie tych pożarów jest więcej, chociażby Gorzów, ostatnie dwa przypadki. Jeden dom spłonął, szybka akcja Straży Pożarnej na poddaszu kamienicy na Zawarciu właściwie uratowała wiele, wiele rodzin, w sensie też ich dobytków. No, jest niedobrze, mówiąc krótko.
Jest to taki okres właśnie zimowy, kiedy mamy wzmożoną ilość pożarów wewnętrznych, tak zwanych pożarów wewnętrznych, a więc płoną domy, płoną mieszkania i tutaj w tym roku w żaden sposób nie odbiegamy od normy. Faktycznie takim zauważalnym, większym pożarem, tutaj o takim pożarze możemy mówić w Gorzowie na Zawarciu, kiedy doszło do rozpalenia ognia na poddaszu. Na szczęście dosyć szybko udało się ten pożar w naszym żargonie zlokalizować, czyli opanować, natomiast akcja gaśnicza jeszcze musiała trwać. Oczywiście w tego typu zdarzeniach musimy wszystko pozabezpieczać. Nikomu nic się nie stało, to jest najważniejsze, ale tutaj bym też pochwalił postawę mieszkańców, którzy bardzo szybko zareagowali.
A z kolei mieszkańcy chwalą Straż Pożarną. Mówili też o szybkiej reakcji i o tym, że pozostałe rodziny szybko wróciły do swoich domostw, tak? Mogły po prostu, czyli no, ten ogień został ugaszony w zalążku.
Przy takich akcjach trzeba pamiętać o tym, że oprócz ognia, który jest bezpośrednim zagrożeniem dla budynku, również zagrożeniem jest sama akcja gaśnicza. Mówimy tutaj o wodzie czy o pianie, która również wprowadza pewne problemy zniszczenia, szczególnie tych kondygnacji poniżej.
Też zniszczenie czasami.
Tutaj udało się tego uniknąć.
Najczęstsze przyczyny pożarów. Przed wejściem na antenę wspomniał pan o pożarach kominów.
To jest ten element, z którym borykamy się w tej chwili najczęściej w całym województwie, nie tylko w Gorzowie Wielkopolskim. Faktycznie pożary sadzy w kominie, a w konsekwencji bardzo często dochodzi do rozprzestrzenienia się tego ognia na całe poddasze i właściwie cały budynek. To jest to, z czym mamy w okresie zimowym najczęściej do czynienia, do czego jeździmy najwięcej właśnie.
Ale to jest coś, czemu można łatwo zaradzić, w sensie zapobiec, tak? Czyli mówimy tutaj o po prostu niedociągnięciach użytkowników.
Już w okresie jesiennym czy wczesnojesiennym co roku ostrzegamy, prosimy, aby zrobić przegląd właśnie instalacji kominowej, przegląd całej instalacji grzewczej.
wyposażyć się w odpowiednie narzędzia, jakimi są czujki, czujka dymu, czujka tlenku węgla, czadu, tak żeby do takich sytuacji nie dochodziło, a w konsekwencji, jeżeli dochodzi do takiego pożaru, trzeba mieć w świadomości, że to są niezwykle groźne sytuacje, zagrażające nie tylko nam, naszym najbliższym, ale również sąsiadom.
Mhm. Czyli możemy mówić o tym, że zaniedbujemy właśnie systematyczne odwiedziny kominiarza są u nas pomijane, mimo że one są oczywiście też nakazane przepisami.
Nie chciałbym powiedzieć, że tutaj statystyki wzrastają w tym zakresie, bo tak nie jest. Natomiast faktycznie cały czas te pożary występują, pomimo tego, że prosimy, mówimy. Pamiętajmy o tym, że właśnie instalacja grzewcza, szczególnie jak ktoś pali tak zwanym paliwem stałym, czyli węglem, peletem, miałem, to są takie newralgiczne miejsca i sytuacje, na które powinniśmy zwrócić szczególną uwagę jeszcze przed sezonem grzewczym.
Osobny temat to instalacja elektryczna, która też jest często przyczyną pożarów.
Zwarcie instalacji elektrycznej to jest kolejny element, szczególnie tutaj, jeżeli mówimy o blokach, czy może nie tyle domach, co mieszkaniach. W okresie świąt Bożego Narodzenia, kiedy mamy ozdoby choinkowe, kiedy mamy wzmożoną ilość wykorzystania energii w naszych pomieszczeniach, musimy pamiętać o tym, żeby zadbać w odpowiedni sposób o instalację. Jeżeli ta instalacja w całym domu jest stara, należy zrobić w odpowiednim momencie przegląd. Być może trzeba będzie coś wymienić, ale należy pamiętać również o różnego rodzaju przedłużaczach, złączach, które dzisiaj w dobie elektroniki każdy w naszym domu posiada, w salonie, w pokoju komputerowym. To też jest istotne.
Zwykła ładowarka, czy też laptop pozostawiony bez opieki, no może być przyczyną tragedii.
Dokładnie. Oprócz tej czystej elektryki, mówię tutaj o kablach w instalacji, to trzeba też zwracać uwagę właśnie na elektronikę użytkową, jaką mamy w każdym domu.
Myślę, że coraz więcej osób wyciąga tą przysłowiową ładowarkę z wtyczki, prawda, z gniazdka, przepraszam, i już i ta świadomość się zwiększa, chociaż od strażaków cały czas słyszymy, że to się często zdarza.
Zdarzają się takie sytuacje właśnie, że dochodzi do pożaru, czy to ładowarki, czy sprzętu na baterię, chociażby hulajnóg, które gdzieś przechowywane w domach są. U nas na szczęście takich przypadków w tym roku nie było, natomiast w Polsce one oczywiście się zdarzają, czy to hulajnogi, czy rowery elektryczne, szczególnie te niesprawdzone, kupowane gdzieś z niesprawdzonych źródeł, na to trzeba zwrócić szczególną uwagę.
A co z fotowoltaiką, skoro już mówimy o nowych technologiach? Bo to jest też pytanie, które często mamy od słuchaczy.
Tak, fotowoltaika coraz lepiej jest zabezpieczana. Te systemy są naprawdę w tej chwili bardzo bezpieczne, natomiast ona sama w sobie stanowi zagrożenie dla nas, dla ratowników. Ale nie dlatego, że stanowi źródło ewentualnego pożaru, ale my musimy w odpowiedni sposób do pożaru, kiedy dojdzie, załóżmy, do pożaru poddasza oczywiście, zwrócić uwagę, czy ta fotowoltaika nie będzie stanowiła zagrożenia dla ratowników. Natomiast same urządzenia już dzisiaj, oczywiście mówimy o tych sprawdzonych urządzeniach, sprawdzonych źródłach zakupu, są na tyle bezpieczne, że bez problemu możemy je montować.
Mhm. Zostawmy pożary. Zima cały czas z nami, zbliżają się ferie w naszym województwie. Straż apeluje, nie wchodzimy na lód. Lód o tej porze roku może wydawać się mocny, solidny, ale to może być tylko złudzenie. Robiliście też takie pokazy, żeby uświadomić mieszkańcom, jakie tu duże jest zagrożenie.
No, za chwilę będziemy mieli ferie w naszym rejonie, ferie zimowe i zdecydowanie będzie można zauważyć wzmożoną aktywność strażaków w tym zakresie właśnie informowania tych najmłodszych o niebezpieczeństwach związanych nad wodą, ale ja bym chciał przypomnieć o tym, że lód powinien mieć grubość około 11 cm, żebyśmy mogli na niego wejść, a około 30 cm, żeby <laughs> można było wjechać samochodem.
Mhm.
Niestety zdarzają się przypadki takie, że wchodzimy na lód, mam tu na myśli nie tyle dzieci, co również wędkarzy. Wchodzimy na lód, wjeżdżamy również samochodami. Na szczęście u nas takich przypadków nie było, ale w Polsce możemy się spotkać w sieci z różnymi filmami pokazującymi, jak nierozważni mieszkańcy próbują zabawić się, a to jest skrajnie niebezpieczna sytuacja.
Mhm. Mhm. No właśnie i takie pokazy mogliśmy obserwować również tutaj u nas w województwie, więc ostrzegamy, apelujemy. Jeśli chodzi o lód, to my teraz obserwujemy zamarzniętą Wartę. Praktycznie poziom Warty się podniósł. Tutaj nawet z okien naszej redakcji możemy zobaczyć rozlewiska. Zapełniają się powolutku wodą i lodem. No, straż pożarna też zawsze czuwa przy takich sytuacjach.
Oczywiście, szczególnie w tych powiatach, gdzie mamy zbiorniki, gdzie mamy akweny, gdzie mamy rzeki, Straż Pożarna wyposażona jest w odpowiednie siły i środki do tego, żeby walczyć właśnie z takimi zdarzeniami. Jesteśmy do tego przygotowani praktycznie cały rok. Jeżeli będzie sytuacja stanowiąca zagrożenie, czy to dla miasta, czy dla terenu, to będziemy w odpowiedni sposób reagować. Jesteśmy w stałym kontakcie z zarządzaniem kryzysowym wojewody, w stałym kontakcie z Wodami Polskimi. Sytuacja jest monitorowana.
Czyli to jest udrażnianie odpływów, czasami zamykanie pewnych dojść wody, tak?
Tak, ale tu regulacją wody zajmują się odpowiednie służby. My jako służba ratownicza działamy już w momencie, kiedy do takiego zagrożenia bezpośrednio dojdzie. Na chwilę obecną jest spokojnie i stabilnie.
Ale taki przykład mogliśmy zaobserwować niedaleko, tutaj na Warszawskiej powstało jezioro, praktycznie strażacy codziennie przepompowywali wodę i blokowali jej dopływ.
No tak jak mówię, w momencie, kiedy występuje jakieś zdarzenie, które może stanowić większe zagrożenie, my oczywiście jesteśmy do dyspozycji.
Czy strażacy będą jakoś uczestniczyć w feriach dla dzieci i młodzieży?
No będziemy organizować różnego rodzaju pokazy. Oczywiście, jeżeli będzie taka możliwość, to zapraszamy zorganizowane grupy dzieci i młodzieży, chociażby do tego, żeby odwiedzić Straż Pożarną, odwiedzić remizę. Oczywiście wcześniej należy się ze Strażą Pożarną daną powiatową skontaktować. Na pewno nie będzie problemu.
Jak ktoś chciałby lodowisko, pomożecie? Bo za moich czasów takie rzeczy były często praktykowane.
Mieliśmy takie akcje i takie akcje są regularnie wznawiane. Jeżeli jest chęć zorganizowania lodowiska przez szkołę, a więc przez jakąś instytucję, oczywiście jako Straż Pożarna możemy pomóc. To lodowisko wcześniej musi być oczywiście odpowiednio przygotowane.
Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Arkadiusz Kaniak, rzecznik Lubuskiej Straży Pożarnej. Rozpoczyna się rok, aby był spokojniejszy dla Straży Pożarnej. Pewnie tego sobie życzycie.
Dziękuję bardzo. Życzymy tego sobie i Państwu również.
Dziękujemy.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.